Domy grozy. Któż z nas o nich nie słyszał? Jest ich całkiem sporo. Domy, w których doszło do tragedii, do makabrycznej zbrodni. Wiele z nich stoi pustych, gdyż brakuje potencjalnych nabywców, którzy odważyliby się wejść w ich posiadanie. Domy wystawiane w agencjach nieruchomości, kuszące pięknem i atrakcyjną nieraz ceną, ale posiadające niestety to coś, coś, co powoduje, że klienci wolą szukać dalej. Nic nie daje ukrycie prawdy, bo ona wraca. Potwierdzają to handlarze nieruchomościami, że zła aura domów grozy pozostaje w nich na długo, być może na zawsze. Historia domów powraca nawet w snach niczego nieświadomych nowych właścicieli. Często po kilku nocach spędzonych w takim domu potrafią oni ze szczegółami odtworzyć całą tragedię, która tu się wydarzyła. Domy są jak książki, z pięknymi, ale i mrocznymi stronami. Zapraszam Cię dziś w podróż do takich domów, w których doszło do koszmarnych zbrodni. Pozostawiam Tobie ocenę, czy chciałbyś w którymś z takich domów zamieszkać. Nim jednak zaczniemy, pamiętaj o zostawieniu subskrypcji i łapki w górę. Dzięki temu pomagasz mi w rozwoju kanału. W Boulder w amerykańskim stanie Colorado stoi dom, w którym mieszkała rodzina Ramsey. Sześcioletnia córeczka pary, JonBenét, uczęszczała do przedszkola. Wyróżniała się spośród swoich rówieśników nieprzeciętną urodą. Wróżono jej świetlaną przyszłość, na którą od najmłodszych lat pracowała wraz z mamą. Matka dziewczynki, Patsy, dbała, by córeczka brała udział w konkursach piękności. Było to bardziej jej marzenie niż marzenie małej JonBenét. Sława nie przyniosła dziecku niczego dobrego, wręcz przeciwnie. Dziewczynka została porwana dwudziestego szóstego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. W osiem godzin po zgłoszeniu zaginięcia ojciec, John Ramsey, dokonał makabrycznego odkrycia. Znalazł w piwnicy ciało swojej córeczki. Dziecko nosiło ślady pobicia, duszenia. Padło też ofiarą czynności seksualnych. Było związane i zakneblowane. Początkowo podejrzewano rodziców o zabójstwo córki, gdyż w domu nie było śladów włamania. Podejrzany był także dziewięcioletni brat dziewczynki, że w ataku zazdrości o sukcesy siostry i jej stałe bycie w centrum uwagi uderzył ją latarką, pozbawiając życia. Wkrótce jednak w toku badań oczyszczono rodzinę z zarzutów. Mordercą nie był też nauczyciel małej JonBenét, choć przyznał się do zabójstwa. Po latach prawdopodobnie zagadka została rozwiązana.
Dziewczynka padła ofiarą pedofila, choć nadal wiele w tej zbrodni tajemnic. Niedaleko Białej Podlaskiej, w Rakowiskach, przy ulicy Rubinowej znajduje się kolejny dom grozy, w którym w nocy z dwunastego na trzynastego grudnia dwa tysiące czternastego roku doszło do makabrycznej zbrodni. Małżeństwo Agnieszka i Jerzy Niedźwiedziowie zostali brutalnie zamordowani przez osiemnastoletniego syna Kamila i jego dziewczynę Zuzannę. Młodzi mordercy zaplanowali zabójstwo i z zimną krwią wykonali egzekucję. Powód? Rodzice byli przeciwni ich związkowi. Dostrzegali, jak bardzo zły wpływ miała Zuzanna na ich dobrze ułożonego i grzecznego do tej pory syna. Dziewczyna w rodzicach Kamila widziała problem, którego trzeba było się pozbyć. Kamil, będąc zakochany w dziewczynie i pozostając pod jej wpływem, nie oponował, gdy jej pomysł ujrzał światło dzienne. Młodzi ludzie zadali Agnieszce i Jerzemu po kilkanaście ran ciętych i kłutych. Rodzice nie mogli nawet się bronić, gdyż atak przyszedł we śnie. O brutalności tej zbrodni świadczy również fakt, że krew ofiar była dosłownie wszędzie, wewnątrz domu, jak i na elewacji, na chodniku. Koszmar, o którym zapomnieć się nie da. Ogromu tej tragedii dodaje fakt, że zginęli ludzie, a dwoje młodych, którzy dopiero wkraczali w swoje życie, zmarnowało je bezpowrotnie. Domy grozy, niemi świadkowie tragedii, miejsca ze straszną historią, której nic ani dobre przyszłe zdarzenia, których mogą kiedyś doświadczyć, ani upływający czas nie są w stanie zmienić ani wymazać z pamięci. A ty co o tym myślisz?